Cześć! W tym filmie opowiemy sobie o zabezpieczeniu konta weryfikacją dwuetapową, czyli dwa F A. dwa F A to usługa, dzięki której Twoje konto będzie jeszcze bezpieczniejsze. Ponieważ aby zalogować się do systemu, będziesz musiał potwierdzić logowanie na przykład S M S-em, mailem lub aplikacją. Aby skonfigurować ustawienia dwa F A, przechodzimy do ustawień systemowych. Weryfikacja dwuetapowa. W tym miejscu możemy wybrać, za pomocą jakich kanałów będziemy mogli autoryzować swoje logowanie. Możemy również włączyć dwa F A w całej firmie. Ostatni przełącznik dotyczy zablokowania zapisu zaufanych urządzeń, czyli podczas logowania potwierdzenie kodem zawsze będzie konieczne. Aby skonfigurować dwa F A, przejdźmy na kartę użytkownika. Zabezpieczenie konta. Karta weryfikacji dwuetapowej. W tym miejscu możemy wybrać metodę weryfikacji dwuetapowej. Pokażą nam się opcje zależnie od tego, jakie są włączone w ustawieniach systemowych. Dla aplikacji potrzebna nam będzie aplikacja w telefonie, na przykład Microsoft Authenticator. Zaprezentujmy sobie przykładowe działanie dwa F A dla maila. Wpisujemy adres mailowy, na który będziemy otrzymywali kody do logowania. Musimy potwierdzić włączenie dwa F A kodem, który przyszedł nam na maila. Wpiszmy kod w C R M-ie. dwa F A zostało włączone. Od tej pory podczas logowania będziemy musieli podać kod potwierdzający. Na ekranie wyświetliły się również zapasowe kody bezpieczeństwa. Będą potrzebne wtedy, gdy na przykład nie będziemy mieli dostępu do naszego telefonu czy skrzynki mailowej. Dzięki nim zalogujemy się do systemu bez wpisywania kodu potwierdzającego. Zapiszmy je w bezpiecznym miejscu. Sprawdźmy działanie dwa F A. Na naszą skrzynkę mailową powinien przyjść kod potwierdzający logowanie. Sprawdźmy to. Podczas logowania możemy urządzenie, z którego się logujemy, zapisać jako zaufane. Oznacza to, że przy następnych logowaniach z tego urządzenia nie będziemy musieli podawać kodu. Jeśli chcemy zarządzać urządzeniami zaufanymi, na przykład je usunąć, przechodzimy do karty weryfikacja dwuetapowa w ustawieniach użytkownika. W tym miejscu możemy zarządzać zaufanymi urządzeniami. Jeśli chcemy usunąć jakieś urządzenie z zaufanych, wciskamy przycisk Usuń zaufanych urządzeń. Zarządzaj swoimi ustawieniami tak, aby Twoje dane były jeszcze bezpieczniejsze.